Hello na kanale, dzisiaj tylko open box. Przyszła do mnie paczka z Temu, z takimi zakupami w sumie pod wyjazd, dlatego zobaczymy, co ciekawego w niej jest. Zaczniemy od tej czapeczki. Ja dzisiaj niewymalowana, ale siedzę w domu. Dzisiaj jest dzień odpoczynku dla skóry. Fryzurka też pozostawia wiele do życzenia, ale to nic. I nie wiem, czy ta czapka będzie ok, bo ja trochę zamawiałam z myślą o naszych właśnie wakacyjkach, które nadchodzą. Z tym, że tam jest gorąco, dobrze troszkę się zakryć. I co my tu mamy? Jaka ze mnie Indiana Jones? Czekajcie, co? A, bo tu jest usztywniony ten przód. <laughs> Ja tu jakby myślę coś. No tak, plecki zasłonięte. Kark spalony na pewno nie będzie. Tutaj można, widzę, jeszcze chyba wyregulować sobie, żeby było bardziej ściśniony ten łepek. Tutaj siateńka. No nie wiem, muszę przemyśleć to. Na razie odkładamy na miejsce. O, proszę, coś, co jest niezbędne, bo Kasia, już moja siostra florydzianka, ciągle mi powtarza, co ja mam z tymi włosami. <laughs> Że wiecie co, że mam jakiegoś szamponu, że on takie jakby napuszone teraz te włosy. No ale florydzianka ciągle mi mówi, że muszę zmienić case'a, bo nadal mam jakiś piernikowy, więc proszę bardzo, Kasia, w końcu się doczekałaś. Ja też się w sumie doczekałam, żeby zmienić, bo już mamy kwiecień praktycznie, a ja ciągle mam pierniki świąteczne na telefonie. Ale ja jestem taka zalatana, że naprawdę nie mam kiedy tego zmienić, bo ciągle nadgodziny. Miałam nie robić nadgodzin, ale jak mam okazję, nie umiem się temu oprzeć. Tutaj jakiś taki z serduszkiem, ale zobaczcie, można go zaczepić na takie sznurki. No, taki o. Na razie do woreczka wkładamy. Nie no, wyglądam jak piorun w miotłę. Ale wiecie co? Tu jest po prostu normalne życie na tym kanale. Nieprzerysowane. Czasem można się wystroić, a czasem po prostu jak miotła. I trzeci też z takim sznurkiem, to mocowanie wydaje mi się mocniejsze. Też właśnie z myślą o Filipinach i Tajlandii. Że czasem wiecie, jak skuterem się jedzie czy coś, albo gdzieś wchodzicie, no to ten telefon jest wygodnie zawieszony, a nie, że trzymacie go w łapie i wypadnie wam i będzie problemos. Co my tu mamy? Spineczki. O proszę, tu... A, ja myślałam, że to będzie plastik, a to jest taki jakby taki kwiatek miękki z takiego, nie wiem, co za tworzywo dziwne. Bujne włosy muszę rozpuścić. Zrobimy sobie klamerką. Powiem wam, że najbardziej lubię nosić klamerki. Nie tam jakieś kipki i tak dalej. Czasem może jako warkocze, ale tak to... Ja nie widzę, a wy widzicie.
Ja była umalowana, to by lepiej się prezentowało, na pewno. Znaczy, że znowu jakieś krostki mi wyskakują wszędzie. A że jestem oślegier. Ostatnio zapomniałam w ogóle, że miałam wizytę u lekarza, po godzinie mi się przypomniało. Miesiąc czasu czekałam na tą wizytę i przepadła i znowu miesiąc muszę czekać. Jeszcze nie wysłali mi rachunku. Mam nadzieję, że zapomnieli, bo oczywiście jeśli przegapicie wizytę, na którą się zapisaliście, musicie zapłacić. Nie ma to tamto. Ale tej mojej klinice mają zamieszanie, więc może pójdzie mi płazem. Oczywiście o 10 dzwonię, czy mogę jeszcze szybko przyjechać, całkiem zapomniałam, bla, bla, bla. Nie, no niestety godzina minęła, ale jak ja przychodzę, no, zazwyczaj na umówioną wizytę czekam 40 minut, 30 minut, to wszystko jest super. Na pewno miała i tak opóźnienie, bo ta laska, co jest na zastępstwo za tą moją lekarkę, to ona zawsze jest spóźniona. Tutaj mamy arbuzka. Co myślicie? Cute chyba taki arbuzek. <laughs> Mi wiele do radości nie trzeba. Jest arbuzek i jest happy. Takie wakacyjne te spineczki. Co my tu mamy? Bransoletka. Nie wiem, takie coś. No ale za duże. Niby na stopę. Ale nie jestem do nich przekonana. Takie. Chyba zwrot. Tu kolejna na nogę. Wiecie, żeby było tak w klimacie wakacyjnym, sobie pozamawiałam takie bzdury. Ach, ten konsumpcjonizm. O, to ładniutka. Mam w domu taką z samych takich dużych muszelek. A to masz takie gwiazdki, coś takiego. I na rękę, i na nogę by było. A na nogę może. Co my tu mamy? Uuu, tego jestem produktu ciekawa. To jest żel do rzęs. No nie wiem, będę tu próbować. Już może nie teraz, bo jestem i tak nieumalowana. Ale na jakimś filmiku możemy zrobić makijaż kosmetykami z Temu. Jeśli będziecie zainteresowani, bo ja naprawdę lubię i teraz zamówiłam sobie jeszcze jakieś podkłady do testów, bronzer, róż w płynie, więc może jak będziecie chcieli, możemy zrobić filmik właśnie makijaż tylko z kosmetykami z Temu, czy coś takiego. Ten worek się nie otwiera inaczej. A czyżby to nie był ten bronzer? O, nie miał być w płynie? Ale taki też może być. Żeby w czerwone tony nie szedł. No nie wiem, zobaczymy. Będziemy testować. Jeśli będziecie chętni, nagram film, a jak nie, to po prostu będę sama się malować. Kolejne spineczki też oczywiście w klimacie wakacyjnym. <laughs> I te z myślą kupione o moich włosach. Jedna większa w razie W. Ale na moje włoski to i taka by wystarczyła mici mini mini. Takie maciupkie. Ładne. Podobają mi się właśnie te kwiatki. Naprawdę to jest taki wakacyjny klimat 100%. No i zaprezentuję Wam tą dużą. No jakoś to ładnie, wiadomo, można zrobić tą kitkę, ale teraz tak tyle o ile. I te mini, mini.
Między moimi włosami przechodzi zamknięte. Mam takie włoski jak bobasek. Zrobimy sobie może takiego tutaj fisia misia. Fisiu misio jest fajny. Takie. Dobra, to na pewno zostaje. <laughs> A to dopiero. Proszę. <laughs> Miało być fajnie, a tu takie coś. Miał być mój kolor, teraz mam trochę inny kolor, bo w ogóle zmieniam, to widzę w ogóle nie pasuje. No i ten drugi też, nie? Bo mówię, jak sobie tak spinam włosy, zawsze mogę skorzystać z takich sztucznych włosów. Kto będzie wiedział, nie? Nobody's gonna know. Dobrze, teraz się kolor różni, więc wszyscy będą know. Mocno się różni ten kolor, bo fajnie to wygląda. <laughs> Czemu ja nie mam swojej takiej kity włosów, ja się pytam. Moja siostra Kasia ma takie gęste, piękne włosy. Moja mama też. A mi widać nie było to dane. Jeszcze raz zobaczymy. Coś... Nie wiem, w telefonie jak teraz nagrywam, to kolor się bardzo jakoś strasznie nie różni. Ale jak tak zrobię, to widzę, że się jednak różni. Zwrot do ust coś. Ale maciupki. Lip gloss. Nie wiem, czy ma zapach. Wydaje się ciemno, jak nie mam podkładu i tak dalej. Chyba okej. Ja już wiem, co to jest. Ostatnio mogliście oglądać mój film, na którym wspominałam, że zamówiłam maskę do pływania. To nie były słowa rzucone na wiatr. Proszę. Więc dzisiaj pewnie czeka mnie testowanie maski w wannie. Mam nadzieję, że ten rozmiar pasuje. Myślałam, że będzie jakoś chamsko śmierdziało, ale nie. Chyba będzie git. Oh my god. To się zbliża. Sardynki i pływanie w wodzie z rurką. No nic. I wybrałam, różne były kolory, ale mówię, taki czarny, zwykły, wezmę sobie niebieściutki. Oczywiście były jeszcze jakieś różowe, inne, ale mówię, dobra, już nie będę taka landryna. Wiesz, jakieś nie lubiłam różowego, teraz mi odpowiada.
Następna rewia mody. Czapeczka numer 2. A patrzcie, jak fajnie skitrana. To jest naprawdę czapka prawdziwego podróżnika. A jeszcze powiedz mi, że ten worek to jest kawałek czapki. No, ale crazy. Widzieliście to? Nie ma zapachu. <laughs> Ale to już troszeczkę różu. Taki brudny róż. A, spinka. O nie. Ja ją biorę ze sobą na pewno. Normalnie już się czuję, jakbym była małym podróżnikiem. Tańce ze mną. <laughs> I teraz jak to było, żeby ją skitrać z powrotem? Guzik. A, i po prostu jakbyście na drugą stronę wykręcali. A, ale sprytne. Nie no. Rewelacja. Ja aż się boję, jak będę przeglądać ten film, jak ja w takim stanie jestem tutaj. Ale mam dzisiaj zakupy eleganckie. Kolejna rzecz. A tu już damusia na jakieś stylówki takie ładniejsze. Proszę bardzo. Kokarda. No, taki standardowy klipsik. Mam nadzieję, że się dobrze trzyma. Ale jaka ładna jest. Ładnie się układa. Dobry zakup. Dobry zakup. Jak ja lubię, jak moje zakupy okazują się być dobrymi zakupami. Oho, już wiem. To jest plecak niby wodoodporny, torba wodoodporna. Podobno z tą odpornością to tak se, bo to przemaka tak czy siak po jakimś czasie. Niby to jest jakiś taki folioplastik, ale chodzi o to, że tutaj jest chyba... Jak to działa? A naklejkę dali, o. To takie coś i w czym mi to pomaga? No to jest chyba tylko takie, wiecie, tyle o ile, że woda się nie dostanie. Uuu, nie tak miało być. Przyszłam jednak tutaj, bo Daniel wytłumaczył mi, jak to się robi, że to się po prostu zwija. Potem tak, tu. I to wtedy jest wodoodporne i widzicie, nawet powietrze tam siedzi i nic nie powinno się wlać. To może jednak się przydadzą. Może jednak się przydadzą. A już miał iść do zwrotu. Tutaj mamy kolejny beauty. Czerwony? Jeny, co za crazy kolor. Do ust kredka. Nie każdy taki kolor zamawiała. Lepiej to położę do tego.
Taki pomarańczowy? No aż takie szaleństwo to chyba nie. Co my tu mamy dalej? Tutaj dalej lecimy z kostiumem kąpielowym. Mówię, może w takie paseczki sobie kupię? Gatki. Też paseczki. Komplet gatki. I stanik, ale będę musiała przymierzyć. A teraz te koszulki, o których wam mówiłam ostatnio, że są takie super. O, po prostu. Tutaj mają poduszki, więc nie trzeba nosić stanika. Nie wiem, jak dziewczyny mają większe piersi, czy utrzyma im to, ale chyba tak. Bo to jest takie dosyć przyległe mocno. I mówię, super na taki wyjazd. Plecki odkryte, żeby się opalały. Stanika nosić nie trzeba i od razu wzięłam w różnych kolorkach. Więc moje stylizacje na wakacje to będzie ta koszulka we wszystkich kolorach. Ale poza tym kupiłam jeszcze inne, też w tym stylu, gdzie nie jest potrzebny stanik. No i też w trzech różnych kolorach, ale no polecam tak. No i teraz, proszę, buty do wody. Niby mam buty do wody, ale takie różowe, żarówiaste, że stwierdziłam, kupię sobie bardziej takie neutralne. O, taki po prostu bucik. Kolejne buciki, takie japonki. Myślę, że okej. Nie ma co to się za dużo nad nimi rozwodzić, no bo po prostu japoneczki takie. Kolejne. Ja później dopiero jak zamówiłam, sprawdziłam, że sporo tego wyszło, tych butów, ale takie zwykłe też zamówiłam, żeby mieć po prostu pod prysznic czy coś, albo na jakiś basen, bo nie wiem, co się stało z moimi poprzednimi. Więc po prostu takie zwykłe japonki. One taką gumą capią. I jeszcze takie japonki, o. Mam nadzieję, że to mi się nie wyrwie, jak wejdę w coś. Kiedyś w błoto wlazłam. W jezioro. Było takie rozmoknięte jakieś błoto, taki szlam. I but mi został, urwało mi się to i już go nie znalazłam. No. I w sumie to by było na tyle z shoppingu. Daniel? Chcesz przymierzyć czapkę, którą tu kupiłam?
Nie.
Nie chcę. Chyba przeczuł, co go czeka. Tak więc dzięki za oglądanie. Indiana Jones się z Wami żegna i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa! Dzięki za oglądanie. Różne graty, tak jak mogliście zobaczyć. Większość myślę, że się przyda. Jestem ciekawa tej maski, niedługo będę musiała ją wypróbować. Trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo to utoruje mi już drogę do snorkelingu na otwartych wodach. Pa, pa!